GS 1200, a taki szybki podstawowy serwisik zawita, czy podstawowy, nawet nie podstawowy, bo wymiana oleju tylko i wyłącznie. Ale coś go tam bodajże, mówi, to znajomy mówi, że coś nie podoba mu się ze spalaniem, z pracą tego silnika. Dlatego zanim go rozgrzejemy, o właśnie przebieg widać, prawie 150 tysięcy kilometrów. No i chodzi. Podłączyłem waku, żeby sprawdzić co jak. Jakieś dziwne komunikaty tu wyskakują. Też może trzeba będzie pod komputer podłączyć. Dobra, niech się rozgrzeje. Jak widać, świeci się nam kontrolka brake fluid. Wiadomo, o czym to świadczy. No to muszę powiedzieć znajomemu, trzeba się dostać do pompy hamulcowej. Dobra, niech się rozgrzeje, zobaczymy, ale faktycznie nie pracuje on równo, ten motocykl. Rzuca nim troszeczkę. No jak widać, to nie jest idealnie. Przejadę się nim kawałek i zobaczymy. Po rozgrzaniu wygląda to tak. Czyli można powiedzieć minimalna różnica tylko. Bardzo minimalna. A powiem szczerze, można by powiedzieć, że taka dopuszczalna. Naprawdę bardzo minimalnie to tylko czuć. Ale widać, że tym motocyklem coś rzuca, nie wiem co jak. Chciałem, żeby ten motocykl został u mnie na jakiś troszkę większy, grubszy serwis.
Ale wiem, że póki co to nie, bo w trasę trzeba jechać, gdzieś do Wilna czy coś. Dlatego też nagrywam po części w formie zabezpieczenia. No, ten motocykl wymaga jakiegoś głębszego serwisu, większej roboty, a nie kurna tylko wymiany oleju. Dobra. Troszkę go dopieszczę z tą synchronizacją, może będzie troszeczkę lepiej, ale tak jak powiedziałem, no nie do końca mi się tutaj podoba. Coś jest nie do końca halo. No, nie wiem, czy będzie widać. Praktycznie idealnie. Jest wysynchronizowany. Powiem szczerze, dosyć sporo musiałem tutaj zmienić na tej synchronizacji. Pracuje równiej, faktycznie, ale to nie jest ta praca, która powinna być tego silnika. A z tego, co mówi właściciel, coś tu było, były przepustnice wymieniane, coś tu było robione, nie wiem. Zobaczymy. Ale tak jak mówię, póki co ja mu wymieniam tylko i wyłącznie olej, bo tyle chciał, więcej nie chciał się tutaj dużo dotykał. Ale coś czuję, że będę musiał. No, bo on w trasę jedzie, musi jechać, nie ma czasu na to, jak zawsze to jest taka robota u niego. Wymienię olej, bo dzisiaj jadę. A o resztę się zapomina. Zobaczymy. Motocykl na pewno wymaga dużego serwisu. Bo tak jak mówię, no nie pracuje, słychać po tej pracy. Że no niby jest na wakumetrze równo, niby fajnie, a nie pracuje to tak jak powinno pracować. No ale jak mówię, no nie jest to mój motocykl, nie ja tutaj decyduję, chociażbym chciał go przeserwisować, bo mi się nie podoba ta praca. No ale, jak to mówią, nie każdego się zmusi, nie każdy wymaga tego. Także co, spuszczam olej, wymieniam olej i motocykl będzie dla właściciela do oddania, no chyba że się zdecyduje na coś więcej. To będziemy później dogrywać. Dobra, mamy olej pospuszczany, jeszcze podolewamy, pozalewamy resztę filterka i można powolutku zakręcać. Kluczem już ustawiony. W odpowiednim momentem wszystko dokręcić. No jest dokręcony. Samo koreczek, uszczelka wymieniona, nowa. Ale z tym poczekamy jeszcze, aż troszeczkę nam tu zleci, bo ja jeszcze kapię. To niech wykapie to wszystko. A przy okazji to muszę odkręcić, bo tradycyjnie przy tych BM-kach jedna guma urwana. Tu siedzi mocowany, także muszę wykręcić, wkręcić to nową gumę.
Tak, BMeczka praktycznie skończona, można powiedzieć. Ale jeszcze podłączyłem pod komputer, żeby posprawdzać wszystko właśnie z tymi hamulcami. Wiadomo, ta kontrolka gaśnie, ale nie podoba mi się tam do końca. No i faktycznie wymaga to serwisu wszystko. Błędy jakieś były. Zrobiłem sobie zrzut tego, co było. I tyle, ale w silniku czysto. Tak więc mówię, no tutaj kłania się duży serwis temu motocyklowi. Posprawdzajmy wszystko, co i jak. Pokażmy właścicielowi, niech on zadecyduje, co tutaj będziemy, czy będziemy robić, czy nie będziemy robić. No tu jest akurat teraz czysto, dobra. Proszę, nawet mamy licznik motogodzin dla potwierdzenia przebiegu, jakby ktoś chciał. Dobra. Wiemy wszystko. Można powiedzieć, motocykl skończony. Sprawdzić stan oleju, bo był też odpalony, niech postał troszeczkę, także sprawdzam stan oleju, no i zobaczymy. Dobra, BMeczka zrobiona, pomontowane to. Ta gumeczka tam też zamontowana, trzyma ładnie. Co zrobiono? No to, co miałem zrobić, kurna, wysynchronizowane i olej wymieniony, nic więcej. Ale nie wiem, co... Nawet słychać po tym silniku, że on nie pracuje tak, jak powinien pracować, no ale póki co właściciel jest, o wszystkim wie. Ma gdzieś jechać w trasę, zobaczymy, jak wróci. Czy tutaj kwalifikuje się do dużego, totalnego przeglądu ten motocykl. No ale niestety nie jest to moje i ja decydować nie mogę. Wiem, że zaraz wyleje się fala hejtu, że jak można nie ten, skoro coś czuć i widać. Czuć i widać jak najbardziej, ale pojazd nie jest mój, ja go nie będę finansował, czy współfinansował utrzymanie czyjegoś pojazdu, no bez przesady. Mogę powiedzieć, co myślę, co czuję, jadąc tym motocyklem, a no niestety nie jest za fajnie. Coś tutaj gdzieś jest błąd. Nie wiem, czy przypadkiem, bo podobno były regenerowane te przepustnice. Ja nie wiem, czy tu nie jest cała przyczyna tego, że on jakoś tak dziwnie pracuje i mało tego, jeszcze raz na jakiś czas takie klekotanie, tak jakby właśnie z przepustnic wychodziło. Mam dziwne wrażenie, że to tu będzie cała przyczyna, ale nie wiem.
Musi o tym zadecydować właściciel, a nie ja. Czy to robimy, nie robimy, czy ktośkolwiek inny, nie mam pojęcia, naprawdę. Bywa czasami i tak. Zlecenie, które było, jest wykonane, nawet w nawiązce, bo była wymiana oleju i właśnie sprawdzić, czy on równo pracuje. No, na wakuometrach jest równo, pod komputerem nic nie ma, jedyne błędy jakie są, to są odnośnie ABS-u, ale ABS wymaga też serwisu w tym motocyklu, to nie był kupę lat przeprowadzany, a wiadomo, że to jest bardzo problematyczne ABS-y w tych motocyklach, ale nie wiem, tak jak mówię, no niestety chciałoby się wszystko, ale nie jest to mój pojazd i ja go nie finansuję, tego naprawy tego pojazdu, także jest jak jest. Właściciel już wie, że jest zrobione. Przebieg jeszcze pokażemy raz, ale 148 tysięcy kilometrów, 148, 186 tysięcy kilometrów. Jest to GS z pierwszego wydania 1200 2004 rok. Tak to się prezentuje. Ogólnie bardzo fajny motocykl, tylko mówię, no, wymaga dobrego podejścia i posprawdzania wszystkiego od zaworów poprzez przepustnicę, nieprzepustnicę, dawki paliwa. Wszystko trzeba by to posprawdzać, żeby to było ok. Dobra, tyle.